Delegacja Rady Najwyższej Związku Radzieckiego, która uczestniczyła w obradach Sejmu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, zwiedziła kombinat imienia Lenina. Gościom towarzyszyli członkowie rządu i posłowie na Sejm. Nowa Huta. Stąd rozciąga się widok na kominy kombinatu. Jest to także spojrzenie w przyszłość naszego kraju, przemysłowego, nowoczesnego i silnego dzięki pomocy radzieckich przyjaciół. Już wkrótce obchodzić będziemy dziesiątą rocznicę podpisania układu o przyjaźni, współpracy i pomocy wzajemnej ze Związkiem Radzieckim. Nowa Huta, olbrzymi nowoczesny kombinat, jest żywym pomnikiem radzieckiej pomocy dla Polski. Spotkanie delegatów radzieckich z zalogą Nowej Huty stało się serdeczną manifestacją przyjaźni naszych krajów. Jest już wiosna, czas siewu, ale mamy poważne wątpliwości, czy te maszyny będą mogły spełnić swoje zadanie. Tak zimowały w Obornikach koło Poznania traktory, siewniki i cenne opryskiwacze do walki ze stonką. Nowa sadzarka prosto z fabryki wygląda tutaj jak zwykły zlom. Mlockarnie i kombajny niszczeją pod gołym niebem. P O M numer siedemdziesiąt siedem w Obornikach koło Poznania dopuścił się tego straszliwego niedbalstwa i marnotrawstwa. W warsztatach mechanicznych P G R zespołu Szymbark w województwie olsztyńskim przygotowywano się rzetelnie do wiosny. Każdy robotnik podpisuje wyremontowaną przez siebie maszynę swoim nazwiskiem. Moja praca świadczy o mnie, twierdzą mechanicy z Szymbarku. Wkrótce traktory wyjdą w pole na wiosenny siew. Na pewno nie przyniosą wstydu warsztatom w Szymbarku. Na stacji oceny nasion w Poznaniu przeprowadza się badania czystości i jakości próbek ziarna siewnego przysylanych z P G R-ów i spółdzielni produkcyjnych. Ziarno z P G R Turew w pełni odpowiada wszystkim wymaganiom.
Pakuje się je i rozsyła do spółdzielni produkcyjnych i do gospodarstw indywidualnych. Dobre, kwalifikowane ziarno siewne zapewni lepsze plony. Jako honorowy gość Międzynarodowego Konkursu Chopinowskiego bawiła w Polsce królowa Elżbieta Belgijska. W sali Filharmonii Narodowej w czasie przesłuchań konkursowych publiczność serdecznie witała królową, która jest wielką miłośniczką muzyki. Na zakończenie piątego Międzynarodowego Konkursu Chopinowskiego minister kultury i sztuki wydał przyjęcie dla uczestników konkursu i gości. Na przyjęcie przybył pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego P Z P R Bolesław Bierut, członkowie Rady Państwa i rządu. Adam Harasiewicz, Japonka Tanaka i Chińczyk Fu Tsung opowiadają o swych wrażeniach z konkursu. W przyjęciu wzięła udział królowa Elżbieta Belgijska. Spotkali się tu młodzi uczestnicy konkursu i ich profesorowie, pianiści o światowej sławie. Muzyka stała się językiem porozumienia i zbliżenia między ludźmi, którzy przybyli na konkurs z różnych stron świata. Warszawa ma nareszcie prawdziwy teatr operetki. Oto fragment z pierwszego aktu Nocy w Wenecji Jana Straussa. Jeżeli chcecie przeżyć prawdziwą noc w Wenecji, zapraszamy do Teatru Operetki w Warszawie.
W krakowskiej hali Gwardii rozegrane zostały indywidualne Mistrzostwa Polski w boksie, ostatni egzamin przed berlińskimi zawodami o Mistrzostwo Europy. W wadze muszej Kukier walczy z Anielakiem. Obaj zawodnicy dali pokaz boksu wysokiej klasy. Przewaga Kukiera jest wyraźna. Walka zakończyła się zwycięstwem Kukiera, który udekorowany został wstęgą mistrza Polski na rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty. Milewski i Kaczmarek, waga lekka. Milewski zainkasował sporo groźnych ciosów od Kaczmarka. Dopiero w trzeciej rundzie ostro ruszył do natarcia, które przyniosło mu ostateczne zwycięstwo. Walczą Grzelak i Wojciechowski, waga półciężka. Ostre tempo, żywa wymiana ciosów. Ciekawe spotkanie. Zwycięża Grzelak. Sportowy uścisk kończy zaciętą walkę. Moskwa serdecznie żegnała dalszą grupę młodych komsomolców wyjeżdżających na zagospodarowywanie odlogów do nowych sowchozów w Kazachstanie. Przed odjazdem młodzi przeszli szkolenie na kursach traktorzystów, kierowców i zaznajomili się z agrotechniką. Tam, w Kazachstanie, czeka pionierów trudna, odpowiedzialna praca, która da krajowi nowe miliony ton zboża. Szczęśliwej drogi, młodzi towarzysze! W międzynarodowym spotkaniu lekkoatletycznym w Berlinie zawodnicy uzyskali dobre wyniki. W pchnięciu kulą zwyciężył mistrz Europy Czechosłowak Skobla rzutem piętnaście metrów dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Z napięciem obserwowała publiczność skoki o tyczce. Zwyciężył Polak Janiszewski wynikiem cztery metry dwadzieścia centymetrów.
W biegu na trzy tysiące metrów pierwsze miejsce zajął zawodnik niemiecki Hermann. Polecamy naszym paniom najnowszy krzyk paryskiej mody, wysoce artystyczne maski, które ogromnie podnoszą urodę. Autorzy tego ultra super nowego pomysłu zasłużą sobie z pewnością na wieczystą wdzięczność kobiet. Wprawdzie sam pomysł stosowany był przez dzikie plemiona, ale za to można powiedzieć, jest to tradycja czysto ludowa. A więc piękne panie do dzieła. Kiedy nie pomoże blanche i róż, można zawsze jeszcze spróbować paryskiej tapety. A to najnowsze modele kapeluszy amerykańskich. Praktyczne i tanie kapelusiki z odpadków bezużytkowych i przepalonych żarówek. Model Wesole Miasteczko. Twarzowy, prawda? Albo ten, proszę.